Szanowni Państwo, dzisiaj zapraszam na kolejną podróż, tym razem do Wielkopolski, której historia jest złożona, a jej losy ściśle związane są z dziejami Polski i Europy Środkowo-Wschodniej. Region ten odegrał istotną rolę w dążeniu do niepodległości i utrzymania polskości w trudnych okresach dziejów. Wielkopolska leży na terenie środkowej Polski w Europie Środkowej, graniczy z Pomorzem Zachodnim, Pomorzem Gdańskim, Kujawami, ziemią Łęczycką, ziemią Sieradzką, Górnym Śląskiem, Dolnym Śląskiem i ziemią Lubuską. Granice regionu zmieniały się na przestrzeni wieków, a w związku z czym obecne rozumienie zasięgu terytorialnego Wielkopolski nie jest do końca jednoznaczne. Geograficznie region Wielkopolski wyznacza zasięg dorzecza Warty, od północy ograniczeni doliną rzeki Noteci oraz rozciągającymi się nad nią puszczami. Noteć z powodu okalających je bagien już w czasach prehistorycznych stanowiła istotną barierę dla ludzkiego osadnictwa. Terytorium regionu obejmuje swym zasięgiem Pojezierze Wielkopolskie. Nazwa Wielkopolska ma metrykę swoją średniowieczną. Jest stosowana od połowy XIII wieku. Wcześniej na określenie tego regionu używano łacińskiej nazwy Polonia, czyli Polska. Historycznie pierwsza wzmianka pojawiła się w dokumentach zapisanych po łacinie w 1257 roku, gdzie odnotowano jako Polonia Major. Po niemiecku w 1390 Grosspolen, a w 1449 roku w staropolskich odmianach Wielkiej Polsce, Wielkiej Polsce. Historia, drodzy Państwo. Ekspansja państwa Polan w X wieku sprawiła, że pierwotne terytorium plemienne Polan, początkowo określone jako Polonia, później zaczęto nazywać Polonia Major, w odróżnieniu od Polonia Minor Małopolski. Pierwszym, który w dokumentach zachowanych użył nazwy Wielkopolska, Polonia Major, był Maciej z Lubinia, benedyktyn z klasztoru w Lubiniu i notariusz księcia kaliskiego Bolesława Pobożnego, który wymienił nazwę Wielkopolska, Polonia Major, w łacińskojęzycznym dokumencie z 15 czerwca 1257 roku. Pierwsze ślady bytności ludzi na terenie dzisiejszej Wielkopolski pochodzą sprzed 11 tysięcy lat przed naszą erą, z okolic Wschowy. Są to groty oraz ostrza łowców reniferów reprezentujących kulturę arensburską. Około 1000 lat później pojawili się przedstawiciele innej zbieracko-łowieckiej kultury łowców reniferów zwanej świderską. W kolejnej fazie, około 8 tysięcy lat przed naszą erą, pojawili się ludzie reprezentujący kulturę komornicką, a po nich kulturę janisławicką. Obie te kultury należały do tzw. grupy myśliwych z psem.
Pojawiali się również okazjonalnie przedstawiciele kultur zbieracko-łowieckich z terenu dzisiejszych północnych Niemiec. Na przełomie V i IV tysiąclecia przed naszą erą półkoczownicze ludy zbieracko-łowieckie zastąpiły względnie osiadłe ludy rolnicze, stosujące metodę wypalaniskową. Były to ludy kultury ceramiki wstęgowej, początkowo rytej, a następnie kutej. Ludność ta przybyła na tereny Wielkopolski przez Śląsk i Bramę Morawską, z obszarów leżących w dolinie Dunaju. Ślady ich bytności odnaleziono m.in. na zachód od Konina i na Pałukach. Nie jest pewne, czy przedstawiciele tych kultur wywędrowali, zostali wyparci bądź wchłonięci przez następną falę osadników reprezentujących kulturę pucharów lejkowatych, która pojawiła się na tych terenach około 3,5 tysiąca lat przed naszą erą. W młodszym neolicie zastąpiła ją kultura amfor kulistych, której przedstawiciele zajmowali się głównie pasterstwem. W tym samym czasie tereny na wschód od Warty odwiedzali przedstawiciele niżej rozwiniętej kultury ceramiki dołkowo-grzebykowej, którzy przybywali z północnego wschodu. Około 2200 lat przed naszą erą zaczęły się pojawiać grupy reprezentujące kulturę ceramiki sznurowej, które przez niektórych badaczy uznawane są za pierwszą falę ludności o pochodzeniu indoeuropejskim. W początkach epoki brązu Wielkopolska znalazła się na północnym skraju obszaru objętego kulturą unietycką, której centrum znajdowało się na terenie dzisiejszych Czech. Około 1500 roku przed naszą erą miejscowa ludność zaczęła reprezentować kulturę pounietycką, zwaną też kulturą przedłużycką. Od XIII wieku przed naszą erą rozwija się właśnie kultura łużycka. Była to pierwsza na tych ziemiach kultura epoki żelaza. Nie powstał co prawda żaden duży ośrodek hutniczy, jednak żelazo pozyskiwano na terenie całego regionu z rud darniowych. Do najbardziej znanych stanowisk tej kultury należy osada w Biskupinie. Około roku 500 przed naszą erą miała miejsce pokojowa penetracja tych ziem przez północną, zamieszkującą dzisiejsze Pomorze Gdańskie ludność reprezentującą kulturę pomorską. W ciągu około 100-150 lat obie grupy zasymilowały się. W tym czasie w Wielkopolsce wytworzył się szlak handlowy łączący Półwysep Apeniński z ujściem Wisły. W przebiegu odpowiadał on rzymskiemu szlakowi bursztynowemu. Nowi przybysze co prawda zdominowali dotychczasowych mieszkańców, lecz przejęli od nich sporo z ich kultury, łącząc ją z elementami własnymi. W ten sposób wykształciła się miejscowa odmiana kultury grobów kloszowych. W III wieku przed naszą erą zamarła wymiana z południem kontynentów, a poszczególne grupy etniczne zlały się ze sobą. Około roku setnego przed naszą erą pod wpływem kultury przemieszczających się przez Kujawy i Śląsk Celtów oraz wpływów rzymskich wykształciła się w dorzeczu Warty i Wisły kultura przeworska.
Kolejne wieki cechuje istnienie szlaku bursztynowego łączącego Rzym z południowym Bałtykiem. Docierały nim głównie do wschodniej Wielkopolski wpływy rzymskie. W III i II wieku przed naszą erą ze wschodu na zachód przez południową Wielkopolskę i Kujawy wędrowali Celtowie, zaś z północy na południe wzdłuż szlaku bursztynowego różne plemiona germańskie: Skirowie, Bastarnowie, Goci, Gepidowie czy Burgundowie. Handel ten zamarł w V wieku, kiedy to trwały najazdy Hunów. Wówczas ziemię Wielkopolski zdominował system drobnoplemienny. Obszar Wielkopolski zamieszkiwały już wówczas, według niektórych historyków, najprawdopodobniej plemiona słowiańskie, m.in. Serbowie. W VIII wieku Serbowie przenieśli się na zachód, nad Łabę, a dorzecze Warty zajął zachodni odłam Polan. Z nimi wiąże się powstanie nowego ogrodu w Gieczu na Ostrowie Tumskim, w Gnieźnie czy Ostrowie Lednickim. Na początku X wieku władzę nad grodami plemiennymi Polan przyjęli Piastowie. Wielkopolska stanowiła centrum polityczne państwa Piastów do 1031 roku, gdy region spustoszyła reakcja pogańska oraz najazd księcia Brzetysława w 1038 lub 39. Po rozbiciu dzielnicowym Polski w 1138 roku Wielkopolska przypadła Mieszkowi III. W XIII wieku nastąpiła silna ekspansja Brandenburczyków na zachodnie granice Wielkopolski. Zajęli oni wtedy ziemię lubuską oraz kasztelanię santocką. Jednocześnie zajęli tereny na pograniczne Wielkopolski i Pomorza Zachodniego. W wyniku tych działań powstała Nowa Marchia, silna polityka kolonizacyjna, powiązania z tworzeniem nowych miast, np. Landsberg i osad wiejskich, doprowadziła z czasem do całkowitej germanizacji zajętych terenów. I tak pod koniec XIII wieku książęta wielkopolscy podejmowali próby zjednoczenia pod swoim przywództwem księstw polskich i odrodzenia Królestwa Polskiego, czego zwieńczeniem była koronacja na króla Polski Przemysława II. Po jego zamordowaniu przez Brandenburczyków Wielkopolska została podzielona wzdłuż rzeki Obry pomiędzy księcia śląskiego Henryka III Głogowczyka i księcia kujawskiego Władysława Łokietka, którego część została niedługo później opanowana przez czeskiego króla Wacława II, a po jego śmierci przez Henryka Głogowczyka i jego synów. Po powrocie Łokietka z wygnania rycerstwo wielkopolskie opanowało dzielnicę i oddało ją Łokietkowi, który po koronacji na króla Polski w Krakowie scalił ją na powrót w jednym państwie z Małopolską, kończąc w ten sposób epokę rozbicia dzielnicowego. Po tym okresie poza Wielkopolską pozostawały jednak na stałe tereny ziemi lubuskiej oraz tereny zajęte przez Nową Marchię. Syn Łokietka, Kazimierz Wielki, zdołał jeszcze odzyskać wielkopolską ziemię wschowską i schołdować Santok. W 1474 roku południowa Wielkopolska została najechana przez księcia zagańskiego Jana II Szalonego. Do końca XVIII wieku Wielkopolska składała się z dwóch województw, kaliskiego i poznańskiego, a sejmiki ziemskie obu województw zbierały się w województwie kaliskim w Środzie.
Wiek XVI to złoty okres w historii Polski, w tym także Wielkopolski. Bogaciła się ona w tym okresie na handlu, rosły miasta, a dobra koniunktura połączona z tolerancją religijną przyciągała przybyszów z bardzo daleka. W ówczesnej Wielkopolsce mieszkali Polacy, Niemcy, Żydzi, ale także Szkoci czy Ormianie, Grecy, a nawet Czesi. Z inicjatywy arcybiskupa Lubrańskiego utworzono pierwszą wyższą uczelnię w tej części kraju, a urodzony w Wągrowcu Jakub Wujek przetłumaczył Biblię na język polski, tworząc wzorzec literackiej polszczyzny. Załamanie dobrej koniunktury dla Wielkopolski przyszło w roku 1655, kiedy na samym początku wojny polsko-szwedzkiej, tak zwanego potopu, wojska z Wielkopolski poddały się bez walki w Ujściu. Kolejne 100 lat to czas niepokojów i wojen, ale zarazem rozwoju sztuki, baroku, który to styl pozostawił po sobie w Wielkopolsce setki okazałych budowli. Jednym z wielkich mecenasów był ród Leszczyńskich, z którego wywodził się obrany w 1704 roku królem Stanisław Leszczyński. Na skutek rozbiorów Polski cały region dostał się początkowo pod panowanie Królestwa Prus. Chwilowa wolność przyszła wraz z wojskami cesarza Francji, Napoleona Bonaparte, który przez kilka tygodni przebywał nawet w Poznaniu, skąd kierował losami całego ówczesnego kontynentu. Ostatecznie po jego klęsce Wielkopolska została podzielona pomiędzy Prusy i Rosję, który to podział widoczny jest do dziś w kulturze ludowej, zabudowie, języku i innych aspektach. Wiek XIX to okres walki o zachowanie narodowej tożsamości. Mieszkańcy zaboru rosyjskiego wybrali walkę w powstaniach, natomiast Wielkopolanie z zaboru pruskiego pracę organiczną i budowanie silnego społeczeństwa obywatelskiego. To także okres bezprecedensowego boomu gospodarczego, kiedy w Kaliszu i okolicach rozwija się przemysł tkacki, natomiast pruska część Wielkopolski staje się spichlerzem Niemiec z gęstą siecią kolejową i nowoczesnym, zmechanizowanym rolnictwem. Strategicznie położony Poznań zostaje zamieniony w jedną z najpotężniejszych w Europie twierdz. W latach 1830-1832 w Wielkopolsce przebywa Adam Mickiewicz. Poznań, Kalisz czy Leszno zapełniają się eleganckimi secesyjnymi kamienicami. Wolność przyszła wraz z zakończeniem I wojny światowej i wraz z wybuchem Powstania Wielkopolskiego, jedynego w pełni zwycięskiego w dziejach Polski powstania. W czasach II Rzeczpospolitej Wielkopolska była jednym z najlepiej rozwiniętych regionów kraju. W 1929 roku w Poznaniu zostaje zorganizowana powszechna wystawa krajowa, pierwowzór międzynarodowych targów poznańskich. Ogromne zniszczenia przynosi kolejny konflikt, II wojna światowa. Polskie wojska opuszczają Wielkopolskę w zasadzie bez większych walk.
A na mieszkańców spada 6 lat okrutnej okupacji. W Żabikowie i forcie w Poznaniu hitlerowcy wznieśli jedne z pierwszych obozów koncentracyjnych. W Chełmnie nad Nerem dokonali masowych egzekucji ludności żydowskiej. W 1941 roku nasilono politykę wysiedlenia stąd Żydów do dowolnego z blisko 200 gett utworzonych na terenie Generalnej Guberni. Z samego Poznania przesiedlono do Generalnej Guberni około 70 tysięcy ludzi. Setki tysięcy ludzi, głównie młodych, czasem jeszcze przed osiągnięciem pełnoletności, wysiedlono jako robotników przemysłowych w głąb Rzeszy. Na miejsce Polaków i Żydów napływały grupy Niemców ze wschodu, z terenów zajętych przez ZSRR. W 1940 roku rozpoczęto politykę repatriacji dziesiątków tysięcy Niemców z Besarabii, Bukowiny i innych części Rumunii. Po zakończeniu II wojny światowej i przejęciu rządów w Polsce przez partię komunistyczną w Wielkopolsce intensywnie rozwijał się przemysł. W okolicach Konina i Turku powstało jedno z największych w Polsce zagłębi węglowo-energetycznych, a w Poznaniu produkowane były lokomotywy i silniki okrętowe. We Wrześni sprzęt audio, a w Pile żarówki. Natomiast w Gnieźnie akumulatory. Wielkopolska zmieniła swój charakter. Od tego okresu większość ludności mieszka w miastach. Do historii przyszedł rok 1956, kiedy robotnicy z Poznania wznieśli pierwszy bunt przeciwko opresyjnej władzy. W 1989 roku rozpoczęła się transformacja ustrojowa. I na tym, drodzy Państwo, zakończę swoją opowieść i zaproszę do kolejnej historii. Miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.